Witam Was. Dzisiaj w sumie jest rano. Przyjechałam do mechanika, który montował mi webasto. Później dostał zlecenie na przegląd akumulatorów, przewodów, w ogóle żeby tam nie było żadnej znowuż akcji spalenia, sprawdzenia jak ładują solary, wszystko tak, żeby pojemność akumulatorów, czy nie muszę kupić nowej, jak to wszystko wygląda. Ja już nie wiem ile czasu temu, musiałabym na filmach sprawdzić, mówiłam, że za tydzień, znaczy pisałam, że za tydzień już odbieram kampera. No ale niestety okazało się, że jednak było przesuwanie z tygodnia na tydzień, dlatego dzisiaj jestem już tutaj z rana u mechanika, ponieważ już napisałam mu es em es a, że dzisiaj odbieram kampera i idę z nim porozmawiać, co jest przyczyną taką. Znaczy, no ja wiem, co jest przyczyną. Przede wszystkim przyczyna to jest taka, że łapie się trzy srogi, sroki za ogon. Mój kamperek stoi, przyjeżdża następny, no to się zostawia kampera, robi się następne, no bo to są kolejne pieniądze, a ja sobie mogę poczekać. I powiem Wam, coś sobie uświadomiłam w sobotę, dlatego już tak, że ja mając trzy i pół roku kampera, mój kamper na warsztatach stoi półtora roku. Półtora roku kamper na warsztatach. Ale nie, to nie jest tak, że on sobie stoi i on jest naprawiany. Nie. Te naprawy, które były w nim zrobione, mogły trwać y, miesiąc czasu. Ale trwały półtora roku, dlatego, że każdy mechanik, jak, na jakiego napotkałam, nigdy rzetelnie nie zajął się swoją pracą, czyli przyjmował kampera do, do tego, żeby go zrobić i przyjmował też inne auta i gonił z tymi, co jest łatwiej zrobić, na których szybciej zrobił kasę. No ale no tego właśnie nie pojmuję, bo ja też płacę. I to nie małe pieniądze płacę za wszystkie naprawy. No tak to jest, za niewiedzę się płaci.
No i właśnie teraz idę porozmawiać z tym mechanikiem i się spytać konkretnie, czy to tak wszyscy mechanicy mają, czy, czy tylko po prostu ja tak trafiam. W każdym razie byłam zadowolona i no nie wiem, sprawdzę jeszcze później webasto, bo założył mi pan niemieckie webasto nowszej generacji, bo tamto zbyt awaryjne. Miałam go dość już. I zobaczymy i się dowiem, jak to wygląda właśnie w kwestii tego, czy czemu tak klienci muszą zawsze czekać na, na pracę. Ja widzę w tej chwili na placu mojego kampera nie ma, czyli jest już na warsztacie. Jadę i porozmawiam. Po rozmowie wam wszystko opowiem. Witam Was tak przejazdem. Byliśmy dzisiaj we Wrocławiu i zaraz za Wrocławiem zatrzymaliśmy się koło takich dwóch stawów. One są zamarznięte. Troszeczkę Amelka odpoczywa sobie. Jak widać, bawi się od jazdy. No ja też troszeczkę, bo jest piękne słoneczko, aż szkoda było jechać samochodem. I tak sobie tutaj chodzimy, ja sobie rozmyślam, że jutro dla mnie jest taki ważny dzień, bo jutro jadę odebrać y, kampera. I mam nadzieję, że już się uda. Więc zaraz się pewnie dowiecie. Ja jeszcze nie wiem, ale wy już wiecie. Czyli ładuję te czternaście, teraz jest akumulator, tak?
Tak, tak, tak.
Te czternaście, dwanaście.
Mhm.
A teraz do ilu powinien wzrosnąć?
Więcej nie wzrośnie.
Aha, więc
Więcej nie wzrośnie. To jest maks.
to jest maks, tak?
Mm.
Czyli z tego co widać, że akumulator jak ma tyle, to znaczy, że jest fajnie, bo jak się wyłączy, co będzie mniej wtedy?
Tak. Zgadza się, tak, no bo akumulator ma ogólnie dwanaście woltów, to nie?
I na ile to spadnie teraz?
No, około dwunastu powinien.
Czyli dwanaście jak będzie, to jest,
dwanaście z hakiem by musiało być, co nie?
żeby, że wtedy oznacza, że jest dobry.
Zazwyczaj.
Czyli jeżeli na drugi dzień podejdę i on ma dwanaście coś, to znaczy, że akumulator jest dobry, tak?
No, no. Mhm. Tak jest, tak jest.
Ale jeżeli ma jedenaście już coś...
Tylko że to teraz jest takie złudne, bo mierzenie tym miernikiem, czy jest dobrze akumulatora, to za dużo nam nic nie podpowie, bo mogę wziąć teraz rozładowany akumulator, który mam stary, który jest do wyrzucenia i też będzie miał dwanaście woltów.
Mhm. Mhm. Aha. To czym, powin- to czym powinno się sprawdzać?
<laughs> Ale podłączę typowym miernikiem do akumulatorów.
Aha. Czyli dobra.
Czyli teraz podłączony jest specjalistyczny sprzęt do mierzenia.
Tam jest minus, kurde.
Może nawet napisane na akumulatorze.
No właśnie. I teraz. On ma tam powiedzmy około trzynastu woltów i spada do jedenastu, czyli tutaj widać na zielonym, że jest dobry, co nie?
Mhm.
Jeżeli by było na żółtym, czyli go trzeba doładować po prostu, co nie?
Aha, w ten sposób tutaj.
No.
A na czerwonym to już kaput.
A no, na czerwonym wiadomo.
A, na czerwonym kablu.
<laughs> To już akumulator nie żyje, co nie?
Dobra.
Wtedy trzeba nówkę.
No.
To tam sprawdza, sprawdzam. Czyli teraz pan mierzy ten, który jest y, akumulator y, z kwasiak, tak?
Tak, kwasiak, kwasiak. No na tym mierniku ma dwanaście sześć.
dwanaście.
sześć, a kurwa, no tego trzeba inaczej wziąć. Bo on nie ma klem. <laughs>
Macie ryb.
No.
Aha, tutaj jest. A ten drugi też.
Tak, też dwanaście sześć. No dlatego, że już widać, że solar ładuje, już ma dwanaście sześć, co nie?
Aha. No jest.
Hmm.
Czyli
Teraz możemy wziąć sobie...
specjalistyczny. Zobaczymy, czy te akumulatory są jeszcze w miarę dobre. Na tą moją prowizorkę. O, tu nawet lepiej.
Hmm.
Tutaj. A nie, no troszeczkę.
No tu jest, to, to, to też na zielonym jest troszeczkę mniej, ale wiadomo, te akumulatory są bardziej wykorzystywane, bo dzisiaj pół dnia ogrzewanie chodziło. <laughs>
No.
I ten żelowy.
I ten ile?
No i łapie się w granicy akurat.
A jest możliwość tak, że pan teraz te dwa odmieni, czyli minus tu, a plus tu z tego akumulatora, bo one przechodzą przez siebie. Czyli jeżeli pan tu plus podłącza, a tu minus i jak pan sprawdzi podwójność,
Szymek! Żeby oddzielnie sprawdziłem, o co pani chodzi. No, no. Przynieś mi dużego krzyżaka. No zaraz się sprawdzę. Tu mamy plus. Tu mamy minus. Ten ma dwanaście.
a to nie, to teraz sprawdza pan ciągle tylko jeden.
To, to, nie, no ten sprawdzamy. Czyli jest dobrze.
Tak, no ale już sprawdzaliśmy, tak?
I teraz sprawdzamy
Aha.
żelowy. Oddzielnie, żeby nie był połączony z tym drugim akumulatorem, co nie?
A nie, nie, yy, mnie o coś innego chodziło.
I też jest dobrze.
Wie pan, ja już panu wy... Jak to właśnie wychodzi wtedy, jak to...
Tak samo jak one są cały czas.
Yy, mhm, nie wiem.
Dobra, poczekamy, niech jeszcze raz zgaśnie.
Yy, tak. Yy,
Dobra, niech jeszcze raz zgaśnie.
pan pokazuje mi, jak tu yy, je, uruchamiać, to jest webasto niemieckie, tak?
Tak, webasto.
Tak, dobra.
AirTop dwa tysiące S T C. Załączamy. Wyświetla się, jakie jest ogrzewanie. Jest napisane, bo albo można włączyć ogrzewanie, Albo wentylacja, żeby przedmuchać powietrze tylko, co nie? Ale uruchamiamy ogrzewanie. Naciskamy środek, ustawiamy powiedzmy temperaturę dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć stopni jest już ustawione. W środek wciskamy. To znaczy, ile ma czasu pracować. Albo pracuje ciągle, albo możemy sobie ustawić na godzinkę, bo nie jest nam więcej potrzebne, czy do spania.
Aha.
Kto, kto zależy, co lubi. I zapala się zielona lampka i ogrzewanie już pracuje.
I już.
Jeżeli chcemy zwiększyć temperaturę do trzydziestu pięciu stopni lub zmniejszyć temperaturę, zawsze musimy zatwierdzić, żeby nie była podświetlona.
Mhm.
Bo jeżeli będzie podświetlona, to rzeczy nie jest zatwierdzone po prostu, co nie?
To znaczy, że nie jest zatwierdzone. Mhm.
I teraz tylko poczekamy ze dwie minuty, żeby wystartować.
Już tutaj się uruchomiło, tak?
No już, już chodzi powolutku.
Jest chłodem, chłodem leci już jakiś...
No, no teraz chłodem, a za chwilę będzie ciepło lecieć, co nie?
No, dobra, to ja to...
Mm.
Ten co, co nie? Oblewamy kampera, żeby więcej nie było. <laughs> e, jak to się mówi, awarii. Kamper już stoi pod domem. Wszystko tutaj widać brudne. Cały tydzień teraz będę sprzątać. Jeszcze raz trochę wodą go oblejemy, bo niestety szampana wylałam ja, ale nie zostało to sfilmowane, więc jeszcze dodatkowo wodą go oblejemy. Na to, żeby dobrze się jeździło i bezawaryjnie. Już? O, aby tylko nie, nie wyleciała mi ta butelka. Jest sporo do sprzątania przede wszystkim. Wyszorować trzeba podłogę, wszystko poprać. Tu jeszcze zamówić tapicera, który ładnie tu to wygłuszenie mi zrobi. I będziemy mogli już z Amelką znowuż podróżować. Są też inne tutaj plany zrobić inaczej, ale to już nie zdążyliśmy, ponieważ no troszeczkę kamper długo był na warsztatach. Więc teraz jest sobota dzisiaj.
Jutro jadę z Amelką na wycieczkę, taką jednodniową, i od poniedziałku zabieram się za sprzątanie. Jak widzicie, ja muszę na swoim terenie stawiać kampera na deskach, kamieniach, ponieważ by się wszystko zapadło. Nawet widać, jak tu ślady, jak trzeba było wjechać. Może kiedyś zrobię tutaj takie dwa podjazdy, ale na razie nie mam takiej potrzeby, mam nadzieję. Więc niedługo będą nowe filmy, jak zaczniemy już podróżować w tym roku kamperem. Hej, witam Was. Już, jak widzicie, dalej samochód stoi. Ja tu przygotowałam sobie taką listę końcową, żeby odpowiedzieć na pytania, które często zostają zadane. Przede wszystkim samochód został naprawiany. Jak wiecie, bardzo długo to wszystko trwało. Jako pan na końcu mechanik, przynajmniej, jak to się mówi, zachował się uczciwie i dał mi spory rabat na swoje usługi za to, że musiałam tak czekać. Następnym razem będę się starała jednak, jak oddam samochód do mechanika, spisywać jakąś umowę. Więc napiszcie mi w komentarzach, jak, jaka jest, jak jest realnie, żeby z mechanikiem w ogóle podpisać taką umowę na czas, na jakiś tam czas, termin, bo szczerze powiedziawszy, no ciężko, jak nie wiem jak następnym razem, bo już chciałabym uniknąć tego, że auto tak długo stoi u mechanika. Jeszcze mi się nie udało zacząć tutaj porządkować, chociaż jak to się mówi, już weekend minął, ale dzisiaj dopiero jest taki cieplejszy dzień, czyli słoneczko świeci i nie ma wiatru, bo słoneczko wcześniej świeciło, ale był bardzo, bardzo mroźny wiatr i dlatego tu na zewnątrz nie chciałam nawet sprzątać. Pytacie się też przyczyny. Na początku wydawało mi się, że to jest od wymiany alternatora, no bo tak skojarzyłam, że wymieniałam alternator czterdzieści pięć kilowatów na sześćdziesiąt pięć kilowatów, więc ta moc zwiększona. Może i trochę to coś dało, bo rzeczywiście okaz- teraz elektryk, który zajął się samochodem, powiedział, że przewody silnikowe leżały na, na głowicy. W sumie na wierzchu leżały, także one miały możliwość, nie wiem, tego, tego przejęcia ciepła. Ale do końca, tak powiem Wam, nie wiem, czy się to wyjaśni, jaka była konkretnie przyczyna. No bo tak y, zauważyłam, że nie za bardzo mechanicy są chętni w wyjaśnienie takich spraw. W każdym razie obecnie elektryk przeglądnął wszystkie kable, pozabezpieczał, mówił, że tam jakiś kabel też był niezabezpieczony, więc zobaczymy, jak to będzie. Myślę dalej o wymianie rozrusznika na jeszcze większy, po to, żeby ładować akumulatory. To byłby rozrusznik sto pięćdziesiąt kilowatów. Oddam go już do wymiany właśnie elektrykowi. Tam jedynie co powiedział, że dodatkowo trzeba by było wymienić koła. Więc napiszcie proszę mi w komentarzach, co myślicie w przyszłości o takiej mojej decyzji, czy z sześćdziesięciu pięciu kilowatów na sto pięćdziesiąt, po to, żeby z tyłu ładować cztery akumulatory. sto, sto, pojemności sto, już zapomniałam, zapomniałam, jak to się nazywa. Później następne będą też inne planowane jeszcze remonty, ale to już też tak samo jak wszystko po, po okresie teraz, jak wyjadę, bo już powiem Wam, bardzo tęskniłam za takim wyjazdem, już się nie mogę doczekać, kiedy to wszystko ogarnę i będziemy mogli z Amelką podróżować. Jak widzieliście też na filmiku, webasto zostało wymienione. Jeszcze do filmiku montujemy webasto, jest, są komentarze różne. Bardzo widzę dużo awaryjność jest tego webasta. Ja dlaczego zdecydowałam się na wymianę? Ponieważ y, jadąc y, do Hiszpanii zamontowałam, y, raczej no mechanik zamontował nowe webasto. Tam y, w Hiszpanii się popsuło, czyli podłączyły się tam różne elementy, popękały.
Po przyjeździe zostało naprawione, wszystko wymienione i jakby nie, przez cały okres wakacyjny nie potrzebowałam podgrzewania tego webasto, ale w momencie, kiedy był po awarii i chciałam podłączyć znowuż te webasto, sprawdzić, to ono znowuż nie działało. Znowuż wentylacja się włączała, wszystko się włączało, ale webasto nie grzało. Więc stwierdziłam, że tak naprawdę mało co używam te webasto, ono co chwilę się psuje, co chwilę trzeba je naprawiać. Specjalistyczna firma od webasto już znalazła mi takie używane niemiecki, niemieckie webasto, więc zobaczymy teraz, jak będzie to się wszystko y, sprawowało. Też na filmikach widzieliście, jak sprawdzałam. Mam akumulator z tyłu pokładowy, żelowy i kwasowy. Nie jest to zrobione przez przypadek. Ja z premedytacją to zrobiłam, ponieważ często słyszałam, że aby połączyć równolegle i w ogóle lub szeregowo akumulatory, one powinny mieć, jak to się być, jednej jakby firmy, o jednym składzie, czyli kwasowy albo żelowy. Ja postanowiłam zaryzykować i przetestować jakby, jak to się będzie działo. Widzieliście na filmiku, że mimo tego, że one są już używane w takim półtora roku, można powiedzieć, bo tak, bo jeden akumulator zakupiłam w listopadzie poprzedniego jeszcze roku przed wyjazdem, czyli półtora roku są używane i one są w dobrym stanie. Czyli nie straciły na swojej wartości, mocy i tak dalej, mimo tego, że mają, jest kwasiak i jest żel. Zobaczymy, ile mi to zajmie czasu, żeby jednak się przekonać, że jest, jest jednak to źle i faktycznie powinno się te same firmy robić. Dlaczego to sprawdzam? Ponieważ jak miałam kwasowe, chciałam wymienić wszystkie trzy, już wtedy kupić akumulatory. Stwierdziłam, że to jest zbyt drogi koszt, żeby tak wymieniać, jeżeli coś się jeszcze jednemu stanie, bo tak było mówione, że może być jeden jakiś wadliwy z tych trzech elementów, bo nigdy się nie przewidzi, czy producent tak samo jakby te akumulatory naładował czy przetestował, mogą być innej wartości, więc żeby nie tracić, bo i tak tamten y, kwasowy akumulator y, musiałabym sprzedać za grosze, chociaż miał rok czasu. Więc postanowiłam najtańszy żelowy kupić za pięćset złotych z pojemnością setki i sprawdzić. Jeżeli stracę, no to powiedzmy stracę te siedemset złotych i będę wiedziała na przyszłość, że, że muszę jednak takie same kupować. A kupując trzy nowe, tak jak planowałam, to wychodziła mi kwota rzędu dwa tysiące. Więc oszczędziłam jakby tysiąc trzysta złotych i teraz zobaczę, jak długo, jak długo będę w takie używać, czy to się opłaca. Więc napiszcie mi, jeżeli macie takie akumulatory pokładowe, ile taki jeden akumulator użytkujecie, jeżeli jeździcie i po prostu korzystacie z, te, z tego akumulatora. Co ile musicie je wymieniać. Bardzo byłoby fajnie, bo wtedy miałabym porównanie, jak długo ja jeżdżę, bo ten kwasowy w tej chwili ma dwa i pół roku, a żelowy ma półtora roku. Ściąga. A, najważniejsze. Bardzo się pytacie o samochód Suzuki. Powiem tak, właściciel po tym, jak wystąpiłam do niego pismem od adwokata, postanowił przyjechać i zabrać swój samochód. Nie chciał się bawić, jak to powiedział, po sądach. Mówi, że sobie to podaruje. Ale sprawa wcześniej została i tak podana do prokuratury, ponieważ bardzo mi się nie spodobało to, że samochód przeszedł przegląd i ja kupując ten samochód, on miał od przeglądu do jakby kolejnego przeglądu tysiąc, do kupna mojego, miał tylko tysiąc kilometrów przyjechane. Więc w piśmie do prokuratora zaznaczyłam tą stację diagnostyczną, tak samo jak i właściciela. Samochodu już dawno nie ma. Jak widzieliście, czy, nie wiem, czy już na filmikach, czy tam zerkniecie, jeżdżę jakimś takim małym samochodzikiem, można powiedzieć najtańszym, jakim możliwe, bo po doświadczeniach stwierdziłam, że nie kupuję jakiegoś lepszego samochodu, bo jednak strach. Więc jak wyjadę, przynajmniej nie będzie szkoda go zostawić tutaj. Więc sprawa do prokuratury została oddana w październiku. Teraz mamy jeszcze marzec, już marzec i jeszcze sprawa się w ogóle nie ruszyła. Więc nie wiem, kiedy ta sprawa zostanie rozwiązana.
Ja uważam, że zacząć trzeba warto yy, zacząć oddawać yy, do prokuratury nieuczciwych yy, sprzedawców jako złym zarządzaniem majątku. Po prostu nie jest to wtedy płatne i może się nie uzyska tam nie wiadomo za sprzedaż, ale łatwiej jest później, jeżeli się założy sprawę cywilną, łatwiej jest udowodnić wszystko, bo procedura została przeprowadzona przez policjantów, ale jak widzicie, to jest proces długotrwały, bo w tej chwili, jeżeli właściciel by nie przyjechał po to auto, to to auto by stało tutaj na ogródku do rozstrzygnięcia sprawy. Czyli ono traciłoby na wartości jako rocznikowo, a ja jeździć bym go, nim nie chciała jeździć, bo nie byłabym w stanie y, podróżować. Y, wiem, że dużo ludzi też pisało, że narażam innych życie, ale nikt się nie zastanowił, czy ci handlarze sprzedający nie narażają życie. Myślę, że oni najwięcej, bo gdyby nie było tej nieuczciwości, to na drogach samochody by jeździły naprawdę w bardzo dobrym stanie. Ja nie sprzedam nigdy auta na pewno w złym stanie technicznym. Do tej pory jak sprzedawałam auta, to moi klienci byli zadowoleni, że skorzystali i kupili. Aha, co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć o filmikach. Teraz jeszcze będą filmiki w sumie już z tego roku też leciały, bo tam trochę jeszcze z zimy, jesieni i takie inne filmiki będą obecnie. Ale nowy dla mnie sezon z Amelką dwa tysiące dwudziesty pierwszy zacznie się wtedy, kiedy tym właśnie kamperkiem wyjedziemy. Ja takie tutaj wyjaśnienia dam. Wiem, że to nie jest filmik jakiś podróżniczy, ale myślę, że chcieliście odpowiedzi na te pytania. Jeżeli nie wszędzie udzieliłam Wam tych pytań, nie odpowiedziałam Wam na te pytania, to pod tym filmikiem zadajcie kolejne pytania i postaram się je zebrać za jakiś czas i wyruszyć. A ja już, ja już tylko myślę o podróży. Nie wyruszyć, tylko postaram się odpowiedzieć na te pytania konkretnie, jakie zostały zadane. A teraz zabieram się za porządki i do usłyszenia i do zobaczenia w trasie.